Dobra.
Bartuś, za chwilę sobie nagrasz.
No, dobra.
No.
Idziemy właśnie windą.
Za chwilę, Bartek.
No.
Szósty klip.
Ale ja już nagrywam. Ja już nagrywam.
Dobrze. Jeszcze raz nagrasz.
Nie. Dobra.
Ja wysiądę do Maksia. Bartuś, na chwilę.
Okej.
Na szóstą?
Nie na ósmej. Mam już trzy bajki, koniec. Za chwilę poczekamy.
Okej.
No chwilę po 18.
O kurde. A ja?
No chodź na chwilę tylko, to zaraz pojedziemy.
No proszę. Ale nie mogę jechać na górę.
To jedź. Jedź.
Dobra.
Jedź. Cześć, Zuziu.
Ten top.
Nie.
Ten topy.
Bo Maksiu się pochwalił.
Ale ja jadę.
Jedź, on nagrywa.
Ja... Ten topy.
Przywitaj się chociaż.
Cześć, jaki ty jesteś wielki normalnie.
Ten topy.
Zuzia, tylko chwilkę jedzie potem.
Dobra.
No właśnie, i Maksiu mu to powiedział, ona tam się...
Właśnie. Dobra, słuchajcie. Dobra, słuchajcie. Jedziemy właśnie windą Liftech z 2021. Potem wracamy. Dobra. A teraz jedziemy na parter. A potem... To wyjątkowa okazja dzisiaj pojechać Liftech na ulicy Wojska Polskiego CA. Wcześniej tutaj był winda ZREMB, ale zauważyłem, że zlikwidowali. Coraz mniej zrębów jest. Liftech Udźwig 1000 kg lub 13 osób. O kur... Dobra. Właśnie. Może jak teraz to kolejna klatka będzie. Ja teraz muszę własność. Ja teraz pojedę na ósme, ale podsumowując na ambiencie ósmym. Będzie. Na ósmym zrobimy opowiadanie. Jedziemy teraz na ósme. Już ostatnie.
Okej. Może akurat to jest na klatkę obok, czyli Wojska... Nie, co ma? Jesteśmy w Wojska... Nie, przepraszam, to jest Wojska Polskiego 3A. Może... O.
I co? Już?
Dobra.
Maksiu, nie Maksiu, może Bartuś, poczekaj. Pojedziecie windą do góry na 10 i górą przejdziecie do tamtej klatki i tam sobie drugą windą zjedziecie.
Okej, ale nie wiem, czy tam jest bezpiecznie.
Ale pójdziesz ze mną.
Tak samo jak tu pójdziecie razem.
Pójdziesz ze mną.
Górą pieszo pójdziecie.
Okej.
No to chodź, siadaj do windy. Jedziemy, Zuzia.
To wsiadajcie do windy.
No to z Bogiem.
Okej, słuchajcie.
Trzymajcie się ciepło.
Bo mama ci zostanie, no.
No, na razie.
Jedźcie i sobie
Pa.
Okej.
pieszo przejdźcie górą i tam jest taka sama winda.
Maksiu, my będziemy łazić pod Biedronką, się spotkamy po tym. Dzwonimy się, pa.
Okej. Ale nowa winda Liftech. Dzisiaj niespodziewanie takie na Wojska Polskiego 3A.
Liftech.
No tak. Taką windę będzie na Mikołaju 4. O, przepraszam. Przepraszam.
Chodź, Bartuś, teraz Zuzia mówiła, że można iść tędy.
Teraz idziemy do nas stronę klatki obok.
Poczekaj, poczekaj.
Okej, winda Liftech. Jest ona na parterze. Czyli te pewne słępy już wymienili. Jeszcze możemy sprawdzić jeszcze Wojska Polskiego 5 i 5A ze słępy w Głogowie. To jest firma Liftech. Miałem akurat jeszcze z Michałkiem, ale okazało się, oj, jest to, ale byłbyśmy. Dobra. Idziemy na parter. Nie. Nie to zrobić. Dobra. Jedziemy właśnie windą Liftech na ulicy Wojska Polskiego 3. Takie windy takie jak na Mikołajowej. Chyba 11, ale nie pamiętam. Ostatnio były w trasy Waczkowski chyba. Nie, czekaj. Ostatnio było chyba na Starostwie. I jak zacząłem, to idziemy do następnej klatki. Nie, to pa. Dobra, słuchajcie. Teraz jesteśmy na Wojska Polskiego 5. Jedziemy windą swym. O.
Szybko.
Ale no, ta winda ZREMB wydaje się, że wolno jeździ niż to, co w Legnicy, jak kiedyś jak nagrywałem. Właśnie. To jest chyba wolniejsze niż te w Legnicy. Jedziemy właśnie windą ZREMB oryginalny. Są oryginalne przyciski. Udźwig 500 kg lub 600 osób. Tylu. Dziewiąte i dziesiąte. Teraz to chcąc ZREMBy. Wracamy na parter. Ja przestraszyłem. O kurde.
Coś stuka. Słyszysz?
Tak, możemy utknąć, ale lepiej, żeby nie było tego. Jedziemy na parter. No, to jest właśnie winda, czekajcie. Ale wiem, że to jest stała winda, ZREMB. Pamiętasz, jak jechaliśmy ZREMBem w Legnicy?
Tak, pamiętam.
Ale zmodernizowany przez Dźwig Serwis Łódź.
Mhm.
Okej.
No.
Teraz jedziemy do klatki. Wojska Polskiego 5A. Zawracamy.
Zmianę pracy. Proszę? Czas na zmianę pracy.
Wojska Polskiego 5A. Dobra, słuchajcie. Znowu jedziemy w ZREMBem. Z lowym. Mamy windę. Windę. Więc mówiłem trybów osobowych Warszawa, czyli osobowy. 500 kg 6 osób. I rok produkcji. Czy to? Ej.
Będzie w środku napisane może.
Nie. To tutaj chyba to jest będę rok produkcji, to wydaje się, że to pisze rok 2021. Ale wątpię. Okej. To stała winda. Tylko dwa zręby możemy znaleźć w Głogowie. Niestety. Był Łatkowski. Niestety.
Ta winda troszkę mocniej niż winda Windpol na ulicy Obozu Pokoju 11B. Ta winda tak trzaska. Okej, wracamy. Już mamy napisane rok produkcji 1977. Postawiamy. Zakaz palenia. Chyba trzecie piętro. Drugie. Pierwsze. I nagle awaria. Dobra, to wam nie ma awarii. To byliśmy spokojnie. Naprawdę. Niestety już nie ma już ręków w kuchni. To o nie. Kurde. Co ja to zrobię? Może proszę. Nie ma już ręków w kuchni, ale szkoda. Idziemy albo do następnej klatki, albo go skończymy. Może albo
Może już wystarczy, Bartek, co?
Nie. Może jest... Dobra. Dobra.
Bartek. Chciałam pani coś zapytać. Mogę zapytać, Bartek? Czy my górą przejdziemy, żeby drugą windą wrócić?
Tak.
Orientuje się pani?
Tak, raczej tak.
Okej.
Nie ma tam żadnych lokatorów pijaków.
Nie, nie, nie. No, pijaków nie wiem, ale.
Bezpiecznie. Nie. Dobra, to Bartek, idziemy na górę, przechodzisz, drugą wychodzisz, słyszysz?
Tak. Idziemy właśnie teraz windpolem zmodernizowany przez Liftech. Właśnie kiedyś tutaj był winda ZREMB. Okej. No i tradycyjna kabinka. Jedziemy teraz Liftechem. Ulicami.
To chodź z tej strony tu, Bartuś, sobie tam patrz na te cyferki.
Winda Liftech. Udźwig 1000 osób lub 13 osób i rok modernizacji 2021. Okej. Powiedzmy. I chyba mamy informację. Możemy i to urząd technicznego 2022. Postawiamy. Okej.
Jedziemy właśnie windą windpol na ulicy Bartosza Głowackiego chyba 4C. Wracamy na parter.
No ale górą przejść możemy.
O Boże!
Nie da się.
Ale dobra. Nie, dobra, już nie was. No nie. Dobra. Ej.
Patrz.
O nie! Dobra, słuchajcie. Dobra. To musimy jechać na parter sobie. Więc idziemy do klatki obok. Okej. Jedziemy. To mam powiedzieć, że wolniej windy. Ostatnia winda. Już kończymy. Ja jakby był niezapowiedziany odcinek z tego. Niezapowiedziany. Ja nagrać poczdamską. Czyli 6 wind w sumie. Okej. Okay. Nie ma tu nikogo. Jedziemy na parter. Właśnie taka winda będzie u Michała. Ta przez Liftech. W następnym waszym odcinku będzie początek 4 do zapowiedziania. I 4A. Wyjątkowa okazja. Przyjechać windami na ulicy Bartosza Głowackiego. Dobra. I już koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że będzie poczdamska. I nie zapowiedziana, była już poczdamska. Pa. Pa, pa.
Bartek? Zadowolony? Bartuś?